Właśnie zabierałam się za składanie filmu o moim weekendzie sportowym, no ale zobaczyłam, że niestety nie nagrał się początek. Muszę jeszcze dużo się nauczyć tym GoPro, wkurza mnie ta kamera. Nieważne, słuchajcie, chciałam Wam pokazać mój weekend. W sobotę byłam na bułce ze śledziem w Uckermunde, czyli u naszych sąsiadów. Także miłego oglądania i mam nadzieję, że Wam miło, mile czas poniedziałkowy. A jak mi minie niechęć do makijażu, to coś namaluję, wymaluję. Buziaki, kończę, wracam do edycji. Na razie, pa, pa. Trochę na mnie idzie ta jazda, bo jest gorąco i mi się jakoś nie chce. Jeszcze kawałeczek i zaraz będziemy na miejscu i zjemy sobie bułę ze śledziem. Jest chyba ze 35 stopni i gorąco. Jak wam się coś przykleiło?
Zobacz, czy coś może kamyczek masz.
Aha. Powbijało mi się. Nieźle. Mamy szczęście, bo most otwierają. Dojechaliśmy na miejsce. Właśnie czekamy, aż się most zamknie. Przyjedziemy na bułę. Jesteśmy w Uckermunde, miejscowości, pięknej miejscowości położonej przy Zalewie Szczecińskim.
Jechaliśmy <laughs> do naszego miejsca. Najlepsza bułka z rybą w mieście. Od lat tu przychodzę. Ja biorę...
Matiasa czy Bismarcka?
Bismarck to jest w occie.
No, to Matiasa.
A ja Matiasa chcę.
Ja chcę Matiasa Krabena jeszcze chcę. Tak?
Krabena? Dobra. Już nie mamy stojaka niestety. Muszę sobie poradzić tak. No to jesteśmy. To są właśnie buły.
Miesiączkę. Dobra.
To są właśnie buły, na które zawsze cały Szczecin przyjeżdża rowerami.
A to jest radlerek.
A to jest radlerek. Rostocker Radler. O, a tu są jeszcze małe krewetki. Także polecam Wam, bo do niedawna to było uważane za coś bardzo wstydliwego jedzenie buły i nigdzie w Szczecinie nie można było zjeść buły ze śledziem. W tej chwili jest to najbardziej, najlepsze jedzenie. I cieszę się, że wracamy do tych tradycji, które gdzieś tam w tych latach powojennych zniknęły. O, no to zaczynamy jeść.
Dobra.
Odejdź mi z kadra.
Bin die Kleine.
Ich bin die Kleine, du bist die Große. Gdzie teraz?
A teraz jedziemy na kawę nad zalew. Pokażę Wam jeszcze jaki piękny most. Przejdziemy przez całe miasto i wracamy do domu. To jest właśnie drugi brzeg naszego, powiedzmy, naszego Zalewu Szczecińskiego. Zobaczcie, jak pięknie Niemcy potrafią wykorzystać położenie. To miejsce żyje. Aż przyjemnie popatrzeć.
Podejdziemy na takie kamienne molo, to jest taki kanał, w którym się wpływa do Uckermunde, do miasta. Właśnie płynie jakaś żaglówka. No coś pięknego, naprawdę. Jestem pod wrażeniem zawsze, za każdym razem jak tu jestem. Jak pięknie można wykorzystać miejsce. U nas jest to samo, ale niestety coś jeszcze nie pyka. O, tak wygląda plaża z drugiej strony. No jest bardzo płytka. Niemcy mają ten plus, że oni u siebie nie, jakby ta woda tutaj nie wyrzuca całego brudu, tylko niestety wyrzuca na stronę polską. No ale myślę, że jest to do ogrania i można u nas też zrobić coś takiego.
Guten Tag. Google Maps.
Bateria się kończy, karta się kończy. A my już jesteśmy prawie pod domem. Zajechana totalnie. Upał. Ale wyłączam, bo zaraz będzie po karcie. Nagrywam z ręki, bo oczywiście mi się skończyła bateria. Ale już jesteśmy na miejscu. Wyszło nam 120 kilka kilometrów, więc bardzo Wam dziękuję za to, że byliście z nami. No i tyle. Tak wygląda właśnie nasz dzień. A to jest mój rumak najlepszy. No, to do zobaczenia. Pa, hej.